Radio Natura.
Bajki świata. Selwyn E.Phipps, legenda o złotym jednorożcu i srebrnym jednorożcu. Pierwsze jednorozce żyły tak dawno, że Stowarzyszenie Magicznych Jednorożców musi opierać się na historiach opowiadanych przy ogniskach przez ludy koczownicze. Od tego czasu powstało wiele różnych opowieści, ale jedno jest pewne. Pierwszymi dwoma osobnikami były piękny złoty jednorożec i niezwykły srebrny jednorożec. Wszelkie historie zawsze rozpoczynają się w odległej, mglistej przeszłości, za magiczną rzeką w samym sercu Himalajów. W owej czarodziejskiej rzece zrodziło się wiele niesamowitych stworzeń, wszelkich kształtów i rozmiarów, które zamieszkały na pobliskich wzgórzach. Można było tam spotkać ptaki z dwiema parami skrzydeł, które potrafiły wzbić się aż po kres atmosfery. Mieszkały tam również świecące ćmy, które rozświetlały noc niczym wybuchające gwiazdy. Nie wszystkie magiczne stworzenia były jednak dobrej natury. Najokrutniejszymi z okrutnych potworów były zimowe smoki. Te bestie mierzyły dziesięć metrów, miały wielkie, podobne do żagli skrzydła. Pokrywały je zimno-niebieskie łuski, a ich oczy przypominały szafiry, zaś ogony metalowe bicze. Mieszkały głęboko w górskich jaskiniach, wyłaniały się tylko po to, by polować. W przeciwieństwie do innych smoków, zimowe nie zionęły ogniem, wrogów zamrażały lodowym oddechem. Nieprzyjaciół zaś połykały za jednym razem.
Zimowe smoki stanowiły śmiertelne zagrożenie dla wszystkich stworzeń mieszkających na łąkach u podnóża gór. Stworzenia stale atakowane przez te wielkie gady żyły w ciągłym strachu. Przypadkowe spotkanie z zimowym smokiem nieoczekiwanie zmieniło także życie pewnej pary koni. Pewnego wieczoru dwa konie skubały trawę i jagody rosnące na łące. Słońce powoli chyliło się ku zachodowi, a wszystko mieniło się w fioletowych i złotych barwach. Nagle na pięknym niebie pojawił się straszny smok. Siwy koń i gniada klacz zaczęły uciekać, widząc, że zimowy smok szykuje się do ataku. Lodowy oddech łuskowatego potwora sprawił, że drzewa i krzewy pokryły się grubą warstwą szronu. Rżąc ze strachu, konie desperacko pogalopowały w stronę gór. Chociaż nie było to bezpieczne miejsce, wiedziały, że to ich ostatnia nadzieja. Robiło się coraz chłodniej, kopyta koni ślizgały się na skałach. Gniada klacz zauważyła szczelinę w skale i wspólnie ruszyły w stronę upatrzonej kryjówki. Osłonięte przez skałę były bezpieczne, ale całkowicie uwięzione. Zimowy smok lodowym oddechem zamroził ogony koni, ale nie zdołał chwycić ich swoimi wielkimi pazurami. Skrzydlata bestia ryknęła i ponownie zaatakowała. Konie bez namysłu skorzystały z okazji. Szybko pogalopowały wzdłuż przełęczy górskiej w kierunku wzburzonego wodospadu. Miejsca, gdzie czarodziejska rzeka była najbardziej rwąca. Słychać było huk wodospadu, a wokół klifu unosiła się i wirowała gęsta mgła. Konie zrozumiały, że ich jedynym ratunkiem będzie przeprawienie się przez spływającą wodę. Nie musiały się obawiać, bowiem rzeka, drogie dzieci, nigdy nie przyczyniła się do szkody zwierząt o dobrym sercu lub będących w potrzebie, a żadne zwierzę w dziejach nie znalazło się w większej potrzebie niż one teraz.
Słońce powoli chowało się za horyzontem. W tym szczególnie magicznym momencie dnia konie zaczęły przedzierać się przez wodospad. Musiały iść dalej, mimo że nie widziały nic przez spadającą wodę. Nagle stało się coś niezwykłego. Ostatni promyk słońca odbił się od wodospadu, przyczyniając się do zadziwiającej przemiany. Po wyjściu na brzeg zwierzęta nie były już zwykłymi końmi. Stały się jednorożcami. Gniada klacz od tego momentu była złota, od głowy aż po ogon. Jej nowy róg świecił jasno niczym słońce. Siwy koń stał się srebrny, z lśniącą niczym księżyc sierścią i blado-srebrnym rogiem. Urosły i nabrały siły. Dodatkowo zostały obdarowane wyjątkowymi mocami. Jednorożce nie miały jednak czasu, aby rozmyślać nad swoją przemianą, ponieważ wciąż gonił je zimowy smok. Kiedy pędziły w stronę zaśnieżonego występu skalnego, potwór ponownie zaatakował. Jego straszliwe szczęki były zaledwie o włos od szyi jednorożców. Gdy srebrny jednorożec tupnął kopytem w ziemię. Nagle jego sierść zalśniła srebrnym blaskiem, oślepiając smoka. Złoty jednorożec również tupnął kopytem i wywołał wielką lawinę. Lawina uderzyła w smoka z boku i zmiotła go w przepaść. Oszołomione jednorożce odkryły, że dysponują jeszcze innymi mocami. Mogły zwinnie poruszać się z ogromną prędkością po górskich zboczach i stawać się niewidzialne na zawołanie. Czasy strachu przed zimowym smokiem odeszły w zapomnienie. Przez kolejne dni ich niesamowite moce rosły w siłę, do czasu, aż jednorożce uzyskały pełną kontrolę nad swoimi nadprzyrodzonymi umiejętnościami.
Stały się pewne siebie, opuściły zaczarowane równiny i rozpoczęły wędrówkę po świecie. Za każdym razem, kiedy znajdowały dogodne miejsce, schylały się, dotykając ziemi swoimi rogami. Z tego miejsca zradzała się nowa rodzina jednorożców, a każda z nich jedyna w swoim rodzaju. W ten sposób powstało siedem rodzin jednorożców, które zamieszkały tereny rozciągające się od lodowej północy po upalne piaski pustyni. Drogie dzieci, na dziś dziękuję Wam już za uwagę, a na odkrywanie kolejnych tajemnic o jednorożcach zapraszam Was już za tydzień. Do usłyszenia, Wasza bajkopisarka Flora. Pa, pa! Bajki świata.
Radio Natura.